Dzięki pneumonitorowi możliwy jest jednoczesny pomiar ilościowych parametrów oddechowych, pracy serca i aktywności. I to pierwsze takie rozwiązanie, które integruje trzy te kwestie. Pneumonitor jest to przenośne urządzenie zbudowane na Wydziale Mechatroniki Politechniki Warszawskiej, które pozwala na dokonanie pomiaru aktywności oddechowej bez konieczności stosowania specjalnej maski. Dzięki temu pomiar jest zdecydowanie bardziej wygodny i nie jest zaburzona przestrzeń oddechowa wokół ust i nosa. Oprócz tego jeszcze mamy możliwość powiązania czynności oddechowej z parametrami opisującymi zmienność rytmu serca. Pneumonitor wykorzystuje metodę pneumografii impedancyjnej, to znaczy pomiaru impedancji elektrycznej klatki piersiowej. Bazujemy tutaj na tym, że jeżeli mamy więcej powietrza w płucach, to będziemy też mieli większą impedancję. Możemy również wykorzystać urządzenie w pomiarach poza środowiskiem szpitalnym, w domu i przez dłuższy okres, na przykład 24 godzin. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby dokonywać długotrwałych pomiarów zarówno aktywności oddechowej, jak i aktywności serca, do tego, aby po pierwsze przygotować taki profil krążeniowo-oddechowy, który składałby się z grupy biomarkerów w zależności od tego, dla kogo byłyby one stosowane. I tutaj takie grupy, o których myślimy, to jest przede wszystkim sportowcy, osoby starsze, osoby z problemami kardiologicznymi, osoby z alergiami oddechowymi. Chcemy przygotować kolejną wersję tego urządzenia, wersję jeszcze bardziej zminiaturyzowaną, tak aby była jeszcze wygodniejsza do użytkowania. W ramach koła naukowego byliśmy na spotkaniu w jednym z warszawskich szpitali. Rozmawialiśmy z lekarzami różnych specjalności na temat tego, jakie są ich aktualne potrzeby. Ja wówczas przygotowałem sobie różne notatki na ten temat. Na etapie wyboru pracy inżynierskiej wróciłem do tej listy, odezwałem się do mojego późniejszego promotora, dyskutowaliśmy, jak można by było część z tych pomysłów rozwiązać. Pneumonitor jest właśnie w pewnym sensie owocem między innymi tej rozmowy i później rozwijałem urządzenie, jak i metody analityczne w pracy inżynierskiej, później magisterskiej, no i później w doktoracie.